W dzisiejszym filmie wyjaśnimy, w jaki sposób wygenerować wydanie częściowe. W module zamówienia wyświetlamy listę zamówień i wybieramy z listy interesujące nas zamówienie. Następnie za pomocą ikony Doc wybieramy opcję wydanie W Z, następnie W Z. W wyświetlonym oknie możemy modyfikować parametry takie jak data wystawienia, projekt, etap, seria dokumentu. Możemy modyfikować również dane kontrahenta lub dodać nowe dane zamawiającego. Możemy również ustawić dane dostawy, takie jak adres, terminal, sposób wysyłki czy trasę wysyłki. Aby zmodyfikować ilość wydawanego produktu, wybieramy produkt z listy, a następnie w wyświetlonym oknie zmieniamy jego ilość. Ostatnim krokiem jest potwierdzenie daty wydania dokumentu. Wszystkie wygenerowane dokumenty możemy zobaczyć w zakładce Dokumenty.